Takie wydarzenia zdarzają się niezwykle rzadko. W jednym miejscu spotykają się przedstawiciele trzech różnych stylów.
Organizujemy czternastego listopada we Wrocławiu na hali Uniwersytetu Przyrodniczego turniej trzech styli karate, karate kontaktowo, czyli karate kyokushin, karate olimpijskiego i karate tradycyjnego. Wspólna gala, wspólna inicjatywa. Mogę już oficjalnie powiedzieć, że będziemy razem współpracować, będziemy razem rozwijać karate w tym bardzo szerokim słowa znaczeniu.
Szansę na obejrzenie zawodów będzie miała jedynie garstka kibiców.
Organizujemy galę w takim bardzo kameralnym miejscu. Organizujemy ją dla mediów przede wszystkim i dla oficjeli z naszego środowiska karate. Zapraszamy media, będziemy organizować różne wywiady, będziemy organizować konferencje prasowe, żeby to karate nasze, jakby słowo karate to jest bardzo szerokie, nie tylko karate kyokushin czy karate shōtōkan. Całe środowisko karate chcemy scalić, chcemy współpracować razem, chcemy razem organizować wspólne imprezy po to, żeby karate promować jako sztuka walki, a nie tylko jako karate poszczególnych styli.
W karate, podobnie jak w boksie, sporo organizacji, sporo tytułów mistrzów kraju, mistrzów kontynentów i świata. Przedstawiciele sportów karate w Polsce chcą jednak ze sobą współpracować.
Próbujemy cały nasz świat, polski karate zjednoczyć. Nie tylko są osoby, które chcą trenować full contact karate, ale są także osoby, które chcą trenować karate olimpijskie czy karate tak zwane tradycyjne. Więc pod tym szyldem wspólnej nazwy karate będziemy scalać to całe środowisko. Nie będziemy konkurować ze sobą, tylko będziemy próbować osoby, które chcą ćwiczyć karate, kierować do poszczególnych styli. Nie wszyscy chcą trenować full, osoby pewne chcą też trenować to karate olimpijskie, żeby zdobywać medale na olimpiadzie. Tradycja, jak wiadomo, też jest bardzo ważna, więc te wszystkie trzy style, trzy organizacje karate będziemy, będziemy działacze, ale także sportowcy będą wspólnie występować pod wspólną nazwą po prostu karate.
Każda odmiana ma jednak swoich zwolenników, od tych zapatrzonych bezpośrednio w walkę z przeciwnikiem, po tych zaangażowanych w prezentację na przykład układów.
Różne style karate powodują, że jakby no różnie to się ogląda. Pierwszy styl to ten full contact karate, który ja reprezentuję, karate kyokushin, to jest pełny kontakt, nie uderza się na strefę głowy, tylko na strefę rękami, na strefę korpusu. Karate olimpijskie, wiadomo, punktacja, lekki kontakt, punktacja taka, żeby za bardzo nie zrobić krzywdy przeciwnikowi. No i karate tradycyjne to wiadomo, te wszystkie rzeczy, te najstarsze, te takie, które nie powodują takiego uszczerbku na zdrowia, na, dla zdrowia, dla przeciwnika. Te dwa karate są bardziej karate bezkontaktowe, Moje karate, nasze karate to jest takie karate full contact, gdzie te, te walki są bardziej realne.
A dodajmy, że wszystkie te style do zobaczenia we Wrocławiu już czternastego listopada.